Była się tak. <laughs> No ej!
No co ej?
Ej! Sobie nie jedno.
A ogólnie to ten.
God morgon. Powiedziałam do Was po szwedzku, ponieważ dzisiaj będziemy rozmawiać o Szwecji. Powiedzcie mi, dzieci, z czym Wam się kojarzy ten kraj?
Z Ikeą! Z H M.
Wikingi.
Szwecja leży na Półwyspie Skandynawskim. Stolicą jest Sztokholm. Powierzchnia wynosi około pięćset tysięcy kilometrów kwadratowych. Największym jeziorem jest jezioro Vänern. Do yy, wysp Szwecji należy Gotlandia i Olandia. Waluta to korony szwedzkie. Ludność wynosi około osiem przecinek osiem miliona ludzi. Z Gdyni można popłynąć promem Stena Line do Karlskrony, jednego z najpiękniejszych miast Szwecji.
Śro!
Hej!
Hur det går?
Jo mudo, tak!
Är du Polak?
Jo!
Man kan höra in Knapnan und Farla.